Często spotykamy w naszym życiu ludzi, którzy zdają się być w sprzeczności z naszym pragnieniem pokoju i harmonii. Mogą być wyzwaniem, prowokującymi, a nawet toksycznymi. Ale jak możemy podejść do tych sytuacji w sposób, który wspiera nasz RozwójOsobisty i utrzymuje nasz wewnętrzny spokój? Opierając się na naukach Eckharta Tollea, zanurzymy się w koncepcję, jak praktyka świadomego przyjęcia może przemienić nasz sposób radzenia sobie z tymi ludźmi. Prawdopodobnie nie jest możliwe całkowite wyeliminowanie trudnych osób z naszego życia. Istnieje wiele rodzajów osób wyzywających, takich, które są mniej świadome i takich, które są ekstremalnie nieświadome. Oczywiście są różne stopnie nieświadomości. Niektórzy ludzie manifestują bardzo skrajne formy nieświadomości, takie jak ci, którzy perpetuują przemoc. Te skrajne formy są rzeczywiście bardziej wyzwaniem. Jeśli spotykasz kogoś, kto demonstruje takie zachowania przemocowe lub emocjonalnie destrukcyjne, zaleca się unikanie bliskiego kontaktu z tymi osobami, zawsze gdy to możliwe. Jeśli masz do czynienia z kimś, kto jest nieustannie opanowany przez głębokie negatywne emocje lub przez ciało bólu, które nigdy nie wydaje się znikać, zdrowo jest uznać, że są to skrajne formy nieświadomości. Ale poza tymi skrajnymi formami są również bardziej powszechne i mniej intensywne formy nieświadomości, z którymi wszyscy musimy się zmierzyć. Często te formy nieświadomości manifestują się w bliskich nam osobach, takich jak członkowie rodziny. Rodzina, w szczególności, może być źródłem miłości i wsparcia, ale również może stanowić źródło wielkich wyzwań. Każdy ma członków rodziny, a ten fakt sam w sobie może być wyzwaniem. Czasami rodzina jest źródłem wielkiej miłości i radości. W innych sytuacjach może stać się niezwykle trudna. Może się zdarzyć, że głęboko kochasz swojego ojca, ale jednocześnie znajdujesz w tej relacji trudne aspekty. Przypominam sobie osobiste doświadczenie, które dobrze ilustruje tę kwestię. Kiedy byłem dzieckiem, około jedenastu lub dwunastu lat, miałem sen, który głęboko mnie poruszył i który pamiętam do dziś. Mój ojciec, w tamtym czasie, był bardzo opanowany przez swoje ego i był skłonny do wybuchów gniewu, choć te wybuchy nie były skierowane do mnie, ale do mojej matki i czasami do innych osób. Ten sen i doświadczenia z mojego dzieciństwa odzwierciedlają, jak, nawet gdy kochamy kogoś, możemy napotkać znaczące wyzwania z powodu nieświadomości tej osoby. Rozpoznanie tych dynamik jest kluczowe, aby radzić sobie z trudnymi relacjami w sposób świadomy i zrównoważony. To nie oznacza, że musimy całkowicie odcinać więzi lub całkowicie się oddalać, ale raczej, że musimy znaleźć sposoby, aby utrzymać nasz własny spokój i świadomość, nawet w obliczu nieświadomości innych. Życie z kimś, kto jest nieświadomy, szczególnie z kimś, kto manifestuje skrajne formy nieświadomości, można porównać do życia z bombą, która zawsze jest na krawędzi wybuchu.
Taka sytuacja może być niezwykle trudna i wyczerpująca. Pamiętam sen, który miałem, gdy byłem młody, który dobrze ilustruje tę emocjonalną złożoność. We śnie zabiłem mojego ojca i pokroiłem go na kawałki, wkładając kawałki do torby, którą schowałem pod łóżkiem. Po tym drzwi się otworzyły i mój ojciec wrócił z pracy. Pobiegłem do niego i przytuliłem go. Ten sen, choć dziwny i niepokojący, odzwierciedlał głęboką ambiwalencję wewnętrzną. Z jednej strony miałem intensywne uczucia złości i frustracji, ale z drugiej strony był prawdziwy miłość do tego, kim był jako człowiek, za jego gniewem i ego. Tego rodzaju ambiwalencja jest powszechna w relacjach, szczególnie z członkami rodziny. Często możesz czuć przyciąganie lub miłość do kogoś, ale jednocześnie znaleźć tę osobę ekstremalnie trudną do zniesienia. W bardziej skrajnych przypadkach nieświadomości zaleca się oddalenie się lub ograniczenie kontaktu. Jednak w przypadku bardziej powszechnych form nieświadomości, gdzie osoba nie jest destrukcyjna przemocowo, może być zdrowsze nauczyć się akceptować tę osobę taką, jaka jest, bez oporu. Gdy stykasz się z trudnymi ludźmi, stają się oni okazją do praktykowania akceptacji i świadomej obecności. Każda interakcja z nimi może być szansą na obserwowanie i zrozumienie swoich własnych reakcji. Stając się świadomym swojej reaktywności, uczysz się akceptować osobę taką, jaka jest, bez próby zmieniania jej. Ten proces akceptacji to wielka zmiana i może przynieść głęboki spokój. Po przeżyciu doświadczenia przebudzenia w wieku dwudziestu dziewięciu lat, moja relacja z ojcem zmieniła się znacząco. Nie mieszkałem już z nim od osiemnastego roku życia, a ta zmiana była jednym z najszczęśliwszych momentów w moim życiu. Jednak nawet po wyprowadzce nadal nosiłem ambiwalentne emocje wobec niego. Przebudzenie pomogło mi całkowicie zaakceptować mojego ojca, pozwalając mi radzić sobie z jego ego w bardziej zrównoważony sposób. Nie zmienił się całkowicie, jego ego nadal było obecne, ale stało się mniej skrajne w niektórych obszarach jego życia. Nauczyłem się akceptować jego ego, nie żądając, aby był bardziej świadomy niż to, co było naprawdę możliwe dla niego. Ta akceptacja przyniosła ogromne poczucie wyzwolenia dla mnie. Rozpoznanie, że nikt nie może przejawiać zachowań poza swoim poziomem świadomości, jest kluczowe. Jeśli wymagasz, aby ktoś był bardziej świadomy, niż jest w stanie, nakładasz niemożliwe do spełnienia żądanie. Wszyscy jesteśmy w dużej mierze pod kontrolą naszego warunkowania emocjonalnego i mentalnego. Nie dotyczy to tylko członków rodziny, ale także osób, z którymi interagujesz na co dzień, takich jak współpracownicy. W miejscu pracy możesz spotkać wiele osób z różnymi poziomami świadomości. Czasami możesz być w miejscu, gdzie środowisko jest toksyczne i ekstremalnie nieświadome, i w takich przypadkach może być mądrze rozważyć inne opcje. Jednak w sytuacjach, gdzie nieświadomość jest mniej skrajna, możesz wykorzystać tę interakcję jako okazję do praktykowania akceptacji i odłączenia się. Dlatego, radząc sobie z trudnymi ludźmi, praktyka zaczyna się od porzucenia wymagania, aby byli inni. To nie oznacza, że musisz znosić wszystko, co robią. W niektórych przypadkach może być konieczne wyraźne zaznaczenie, że ich zachowanie jest dla ciebie nieakceptowalne. Może to oznaczać ustalenie granic lub nawet oddalenie się, w zależności od sytuacji. Na przykład, jeśli znajdujesz się w sytuacji, gdzie przełożony w twojej firmie wykazuje zachowanie, które uważasz za nieakceptowalne, możesz potrzebować to zakomunikować. Jednak ważne jest, aby być świadomym możliwych konsekwencji tego działania. Jeśli zdecydujesz się skonfrontować tę osobę i powiedzieć, że jej zachowanie jest nieakceptowalne, bądź przygotowany na możliwość, że będziesz musiał opuścić pracę, zwłaszcza jeśli nie jesteś jeszcze gotowy na odejście. Innymi słowy, wybieraj swoje bitwy ostrożnie i rozważ implikacje swoich działań. W miarę jak rośniesz w świadomości, naturalnie przyciągniesz i połączysz się z osobami, które również znajdują się na wyższym poziomie świadomości. Ten proces może zachodzić w sposób organiczny, bez potrzeby wymuszania lub żądania zmian u innych. Kiedy stajesz się bardziej świadomy, inne osoby wokół ciebie mogą zacząć się budzić i dostrzegać twoją transformację. Niektóre z nich mogą nawet zacząć naśladować twój przykład, chociaż nie ma gwarancji, że zdarzy się to z wszystkimi. Nie martw się o próbę bezpośredniego sprawienia, aby osoby wokół ciebie stały się bardziej świadome. Przebudzenie i zmiana zachodzą w bardziej naturalny i płynny sposób. Na przykład, jeśli miałeś przyjaciela, który ciągle plotkował, a teraz unikasz udziału w tych rozmowach, dynamika może się zmienić. Przepływ plotek może zacząć zanikać, ponieważ bez twojego udziału energia napędzająca to zachowanie osłabia się. Możliwe jest, że z upływem czasu ta osoba straci zainteresowanie tobą, interakcje będą malały. Czasami ludzie mogą nawet powiedzieć, że nie jesteś już dla nich zabawny lub interesujący. To część naturalnego procesu wzrostu i zmiany. Jednak w miarę jak oddalasz się od tych nieświadomych zachowań, otwierasz się również na nowe połączenia z osobami, które są w harmonii z twoim rosnącym poziomem świadomości. Dlatego możesz kończyć przyciągając bardziej świadome osoby do swojego życia. Ta równowaga, odejście osób, które już nie rezonują z twoim poziomem świadomości i przybycie nowych osób, które dzielą tę świadomość, jest naturalną częścią procesu osobistego rozwoju. W miarę jak kontynuujesz swoją podróż wzrostu osobistego i świadomości, Pamiętaj, że radzenie sobie z trudnymi ludźmi to ciągła praktyka akceptacji i samoświadomości. Każde wyzwanie, które napotykasz, jest okazją do pogłębienia swojej wiedzy i wzmocnienia swojej obecności. Ustalenie zdrowych granic i poszukiwanie relacji, które rezonują z Twoim poziomem świadomości, tworzy przestrzeń na głębsze i bardziej znaczące połączenia. Jeśli znalazłeś wartość w tym filmie i chcesz więcej treści podobnych do tej, nie zapomnij dać łapki w górę i zasubskrybować kanał. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.